Siemano, witajcie z tej strony Niko i dzisiaj sobie zagramy e, w wyścig Lucky Bloków. To jest moja strona, a to jest strona Matia, tak. Oj, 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 nie, nie, nie.
Moja, moja!
Zobaczcie, tu, tutaj są Lucky Bloki i zobaczcie, co te Lucky Bloki robią.
Niko!
Tutaj mamy kilofy i zobaczcie, e, czekaj, e, chcę zaprezentować widzom.
Dawaj, otwierasz pierwszego.
O! Bomba! Ty, co robi bomba?
Dobra. To teraz moja kolej.
Uuu! No, no dobra, widzowie, więc teraz...
Moja kolej.
O!
I o!
Dobra. Masz żelazo, więc teraz ja. Ty strzałki, dobra, widmowa strzała. Lecimy dalej. Dobra, i teraz kto pierwszy lecimy? Mam perły.
Aha.
Pyk. Diaksy! Dobra, nie mam nic do diaksów. E, o nie, ciastko.
Ej, czemu same dobre rzeczy dropią?
Szmaragd, nie wiem. Jabłko. O nie, beacon.
Albo mam farta.
Ty, co ja mam? Ja mam Lucky Axe.
Super.
O nie, on pierwszy widowie jest. Dlaczego? Dobra.
Okej.
Ty, ja mam jakąś perłę fajną.
Jaką perłę pokaż?
Wow, ale fajna.
A ja też tą perłę mam super.
Daje mi szybkość. Daje mi szybkość. Mam jakiś fajny miecz w ogóle.
Super.
Pyk. Dobra, pyk.
No wiem, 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 wiem.
Zaczekaj na mnie. Zaczekaj na mnie, bo już ty wygrałeś wyścig, ale zaczekaj. O, mam jabłka, okej. Pyk.
Siema! Bum!
E, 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 uważaj se, bo ja mam katanę.
Lawa!
Serio? Dobra, no muszę zjeść, muszę zjeść.
Kurde.
Też mam lawę. Dobra, lecimy, lecimy dalej. Dobra, jest jakiś labirynt. Mam ciasteczka. Nie zjem. Zgina, zgina. O, prawie zginąłem. O, kurde, chodź tu.
O, jest!
Jest, faktycznie. A serio? O, o, o.
Siema.
Co jest?
Kurde, nie zdążyłem.
Let's go! Gdzie ja jestem?
Dobra, teraz tutaj będziemy mieć walkę ostateczną.
Walkę? Dobra, muszę się przygotować. Dobra, mamy.
Przygot-
Dobra, mam wszystko chyba do walki. Dobra.
Gotowy jesteś?
Czekaj. Tak, trzy. Czekaj, sprawdzę jeszcze coś. Ostatnią rzecz. Dobra, to. To.
Trzy, dwa, jeden.
Dobra, dwa, jeden.
O nie!
Ho!
No dobra widzowie, teraz druga runda, więc teraz druga runda jest z tymi diamentowymi, więc bierzmy kilofa i lecimy. O, ale dobry.
Okej, czyli od razu, dobra, od razu, jak od razu, to od razu.
Pyk, ale fajne. Ty, co ja za rzeczy dostaję fajne.
Co drapnąłeś, co drapnąłeś?
Ej, co ty robisz? Aha, ty sobie rozwaliłeś.
Potrzebuję bloków, żeby się...
Pyk. Dobra. Ale fajne rzeczy, ty, jestem przekozacki. Jestem kozacki w to, co to jest?
No.
Dobra.
Dobra, lecę, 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 chyba wygram.
O nie, chyba to wygrasz kolejny raz. O ile?
Ile?
Co, co ja mam?
Co trafiłeś?
O, mocne rzeczy, mocne rzeczy. Ja już mam w ogóle...
Ja zobaczę dopiero przy walce, co dropnąłem.
Aha. Dobra, ja taki... O, mam cztery koksy. Czekaj, nie, y, czekaj na mnie w tym labiryncie. Czekaj na mnie w tym labiryncie, no bo już wyścig wygrałaś, więc czekaj. A jak, y, jak będę, to ci powiem. O, teraz. O, dobra, pyk.
Dobra.
Pewnie wyjście. No, już jestem. Y, pyk.
Okej.
Okej. Fajnie, fajnie, fajnie.
Teraz parkour.
Tutaj. Tutaj skaczę. O.
O kurde!
Parkour, parkour, parkour. No ja! No, nie, nie.
Moje!
O, dobra, i?
Jest, dobra, nie no, dobra, masz, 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 masz z tamtego.
O, dobra.
Czekaj, tepnijmy nas. I czekaj teraz chwilę. Teraz jest czas na uzbrojenie szybko. Co ja mam?
Dobra.
Okej, mam full seta, to jest fajne.
Ja mam...
Mam mieczyk.
Ja też mam fajny mieczyk taki.
Co to jest?
Taki trochę dużo on zadaje.
Jak to działa? Mam coś, co nie wiem jak działa.
Czekaj.
Czekaj, jak to działa?
Eee, czekaj. Zjem sobie to ja.
Nie wiem, zobaczymy jak to działa.
Dobra. O, ale fajne.
To...
A ja wiem, ja też nie wiem. To się ja, ja też to mam.
Czekaj, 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 Nikodem. Ja mam jeszcze takie.
Amo.
O! Ty!
A bo to amunicja ma. To ma. Musisz diamentem strzelać. Tu diamentem musisz strzelać.
A no, faktycznie.
Albo, albo laki materiał. To jest takie coś.
To ja mam to z lucky materiałem, więc mi to działa, dobra.
A ty masz?
Okej, to.
Czekaj, bo ja mam gold gemy jakieś dziwne. I mam diamond apple.
Uuu, co ja mam?
Dobra, wygrywam, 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 wygrywam. To jest Skygem.
Gotowy jesteś?
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Tak, ja i tak wygram, ale jeszcze coś muszę zrobić.
Myślisz, że wygrasz? Okej, okej.
Myślę, że wygram. A, a, więc... Trzy, trzy... Nie, już jesteś gotowy?
Okay. Prawie. No, trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden. Dobra, ja sobie zjem. Yy, zje... I za... Czekaj, trzy...
Co to slime robi?
I trzy, dwa, jeden.
Czekaj. Nie.
Ha! Ło! Co to jest?
Wysadziło mapę, let's go!
Co to było?
No dobra widzowie, teraz trzecia runda. My gramy w ogóle do pięciu rund.
To jest moje!
Trzy, dwa, jeden.
To jest moje!
Dobra, to jest twoje.
A, już!
Gramy. Ale co, co tu? Uuu, ale mocne mam.
Ale rzeczy... Ale fajne! Co jest?
A, wysadziła cię bombą, rzuciła cię bombą.
Ha!
Co ty masz?
Nie wiem, co to jest, ale działa jakoś.
<laughs>
Nie wiem, jak to działa, ale działa.
Dobra, jestem ciekawy, jak to będzie, jak, jak to zadziała. Dobra, mm, pyk. O kurde, dobra, mam takie mocne rzeczy. To, to, dobra, ja, ja zobaczę pod koniec. Ja jestem ciekawy, co ja dostanę, ale ja zobaczę pod koniec, no bo...
Dokładnie. Dokładnie, to jest najlepsza taktyka. O Jezu, coś dobrego dropnąłem, coś mega dobrego dropnąłem, ale jakiś młot dziwny.
Skąd wiesz?
A...
Ja też mam jakiś młot taki. Ta, ale z T N T, czy masz taki zwykły?
Tak, T N T, T N T, T N T.
A, to ja mam ten młot, to już dawno miałem. Czekaj, zaczynaj, zaczekaj w labiryncie. Za, zawsze na mnie czekaj w labiryncie, dobra? No bo, no bo tam się już kończy rajs.
Czekaj, bo ja drop. Siema!
Elo! Dobra, pyk i pyk. To moje. To moje.
To moje. Ja.
To moje. To moje!
Ja chcę! Cholera.
O, to moje. Nie! Dobra, lecę. A no nie, serio?
Dobra. Ja skipuję teraz. Ja wchodzi, ja tutaj widzę Lucky Blocka.
O kurde, jakie... Dobra, i teraz, i teraz można sobie zobaczyć jak...
Młot kolejny!
Dobra, i teraz można sobie zobaczyć jak, jakie się ma rzeczy. Chodź tam.
Dokładnie, dokładnie.
Teraz można zobaczyć, kurde, mam powolne opadanie.
Teraz mam skipowania do magii.
Skąd ja powolne opadanie mam?
O kurde, mam totem! Tylko nie taki zwykły totem.
Ej, dlaczego ja mam powolne opadanie? Stary. Mam na zawsze powolne opadania.
Wiem, to ja też mam. To takie.
Nie, dobra, czekaj, to jest... To jest lepsze. Jakiś pyk, gdzie to jest?
Zjem sobie, bo ja mam dwa serca.
Dobra, ile to zadaje?
Jak to działa? Bo mnie to ciekawi. O Jezu, sorry!
Ała!
<laughs> Sorry, po prostu mnie to ciekawiło, jak to działa. Dobra.
Dobra, nie mam tylko klaty takiej fajnej.
To sześć.
Yy.
Nie chcę. O, tarcza.
Ej, ten młot jest słaby, tak szczerze. Z T N T trochę.
Jaki mod?
Ten z T N T.
Czemu? Czemu? Fajne to jest, ciekawe.
Tak mi się jakoś...
Mnie to ciekawi.
Tak, ale słaby trochę.
Czemu słaby?
Bo jest trochę słaby, nie?
Nie.
Czekaj, plus trzy do zbroi, a to ile ma?
Dobra, gotowy jesteś, bo ja mam dwa młoty.
Plus sześć.
Mam dwa młoty. Jak ten młot wygląda?
Czekaj, jeszcze chwilka, a ten?
Ten też.
O, ten to ma nawet więcej obrażeń niż... Dobra, wiesz co? Ja już tak szczerze powiem, że... że... Czekaj. No, jestem gotowy. Dobra. I teraz muszę sobie zjeść.
Dobra.
Jeszcze chwilka, bo muszę sobie zjeść, ok?
Dobra, ee, to co?
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
Nie, nie! Ile ci zostało?
Jezu!
Jeden. Do, dobra, widzowie, teraz jest już trzecia runda.
Ale bym sobie obiad zjadł. E, tak, runda.
Trzecia runda jest.
Ja zaczynam.
I... E, dobra, lecimy dalej. O, co jest? Um. Co to jest? Bo teraz są takie y, kolorowe i te...
Ja, Nikodem, zamiast się kiedy to czwarta runda.
Kolo... Ej, bo ja mam jakiś inny lucky block. Ja mam jakiś inny lucky block.
Mi też, mi parę dropnął.
Ale fajne. Dobra, lecimy dalej.
No fajne. To jest chyba najlepszy z tych takich bloków póki co. No nie?
No, póki co, no, no bo my przygotowaliśmy coś lepszego. Ej, bo ja, ja zrobię ciągle jakieś inne lucky bloki.
Ja nie tak ciągle. Ja jednego dropnąłem i na razie nie chcę dać, ale przez to dropię.
Ja już, ja już trzy dropnąłem już.
O wiele lepsze rzeczy dropię.
Ja też jakieś fajne rzeczy dropię.
Ty nie tak fajne jak ja.
Ty no ciąg, co jest? Mi ciągle te lucky bloki robią.
Dobra. Muszę się zająć.
Dobra. Ej, ej, bo ja ci prawie już dogoniłem. Dobra, bo będzie ogólnie pięć rund, więc to jest przedostatnia runda.
No więc... No.
Pyk. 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 Ej, ała.
Czemu ty jesteś niewidzialny?
Jak to niewidzialny? Ty, ja niewidzialny jestem. Się zastanawiałem, co ten lucky block mi dawał.
Dobra, ja to skipuję i ja chcę tego.
Co ty masz?
Nie?
O, dobra. I, i chodźmy tam.
Czekaj, czekaj, czekaj. To jest na zbrojenie, tak, tak.
Tak, i teraz czas na uzbrojenie i ja sobie otworzę te wszystkie lucky bloki, bo już mam mocno.
O kurde!
Co?
Yy, o kurde, dead jesteś, Nikodem.
Ty jesteś dead. Oj, stary, ty jest.
Mam, chłopie, miecz, który zadaje szesnaście obrażeń i mam miecz, który zadaje czternaście obrażeń.
Co? O kurde.
I totem mam, nawet nie jeden.
Dobra.
Ej, ten miecz wygląda lepiej, no nie? O kurde, zobacz, jak ten miecz wygląda fajnie.
Co jest? Ja mam tu...
To jest czternastka, a to jest szesnastka. To jest szesnastka.
Jakim cudem?
Ale będę walczył tą czternastką, dlatego że y, lepiej wygląda u mnie.
Ja mam słabo, tak się... O Jezu. Serio, ja mam takie beznadziejne rzeczy?
To chyba dead jest.
O, chyba na pewno.
Czekaj, jeszcze się przygotuję, czekaj.
A czekaj, a co robi ten mm, totem of golem?
Potem daję.
Dobra, wiesz co? Ja już chyba przegrałem.
Nie, ja jeszcze nie, ja jeszcze nie, jeszcze.
Ej, mam coś takiego. Zobacz.
Co masz?
Zobacz, takie coś.
O kurde!
O! To mieczka spełni. A, dobra, to mieczka spełni, to fajne jest. Tylko ja, tylko ja muszę teraz poczekać, nie!
Dobra, gotowy jesteś?
O Jezu. Dobra, trudno, wiesz co? Wiesz co? Czekaj, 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 czekaj. Sobie tutaj dam. Mm, to sobie dam.
Nikodem, ty już dead jesteś.
Dobra, no wiem o tym. Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Co ja robię? Nie, to tylko...
Co? Na hita!
No na hita niestety. Na hita, na hita! No, no dobra widzowie, więc, więc to jest piąta runda i zobaczymy, co teraz nam dropie, bo mamy najmocniejsze chyba e, tego, Lucky Bloki.
Z najlepszych lucky bloków, o Boże. Tu fajne rzeczy dropią.
Ej, ej, co to są? Mi też! Właśnie widzę. Ja mam to na pasku.
Tu fajne rzeczy potrafią dropnąć. Okej, ty mnie jeszcze tak łatwo nie doganiasz, to to.
Aha. A ja, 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 ja te otwieram. No, o Jezu.
O kurde, dobra.
Masz G G, masz G G. Tak szczerze, jak mam już to, to masz straszne G G.
No nie wiem. Nie powiedziałbym, tym bardziej, że ja... Dobra, powiesz, ile twój najlepszy miecz potem e, ma tego obrażeń zadanych.
Tak szczerze, ja już chyba widziałam, ile ma taki. Pyk, tutaj, kopia. To jest mega mocne.
A!
O, let's go, let's go. O, pyk, tutaj, lecę, lecę. Nie! O nie, ej, czekaj. Aha, dobra, dobra, lecę. Lecę, lecę, lecę.
To tyle, ja dwa razy.
O, dobra, tutaj! Niszczę. O nie, te, tego nie można zniszczyć? Co jest? A to jest material block.
Co?
Co, co ty wzięłaś? Co ty wzięłaś?
Nie wiem. Ale mam jeszcze pięć takich.
Ej, teraz działa.
Dobra, chodź, chodźmy się wystakować, chodźmy. Spra- <laughs> Masz przerąbane, masz przerąbane, masz przerąbane.
Ile obrażeń ma twój najlepszy miecz? No powiedz, pochwal się.
Dwa, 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 dwadzieścia.
Mój też ma dwadzieścia, mam taki.
Ja też. O, mamy takie same, mamy takie same.
Ej, dobra, dam ci klatę, jak ty mi dasz hełm.
Jesteśmy. Mm, dobra. Aha.
Nie powiedziałem jaką klatę, ale masz drugą.
Dobra. Dobra, czekaj.
Yy, czekaj, ja muszę się jeszcze zapakować, poczekaj chwilę. Czekaj, bo ja mam jeszcze pięć takich bloków fajnych, ale to są już tylko moje.
No. Mm-mm. Mam jakieś takie... Mam material block i mam night hair. A to...
To mi nie potrzebne. O, T N T Lucky Block jeszcze.
Co to jest?
To jest fajne. Ym...
O! Mam coś. Co to jest? Dobra.
Yy, Nikodem, wiesz, że ty dead jesteś?
Ty też jesteś dead, tak się składa.
Nie, w sensie, nie, z- nie zrozum mnie źle, ja po prostu mam, który zabija randomowego gracza.
Ja też!
To będzie szybciej nie? Ej, ty nie jesteś.
Dobra. Dobra, trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden.
Nie! Nie! Nie zdążyłem!
Wygrałem!
Nie zdążyłem!
O, wygrałem dwa razy. Nie no. Dobra, czekajcie widzowie na odcinek drugi, nie, bo to jest mocne.
Czekajcie na odcinek drugi, bo taki będzie!